A więc na kartkówce będzie jeszcze obliczanie entalpii reakcji z energii wiązań, którą byśmy mieli podaną w tabeli albo w zadaniu. Więc w przypadku takich zadań najtrudniejszą rzeczą chyba w nich jest w ogóle wiedzenie, o co w nich chodzi, czyli właściwie stwierdzenie, jak wyglądają cząsteczki w tych zadaniach. A więc może zacznijmy sobie po prostu zadanie. Mamy w zadaniu powiedziane, że musimy obliczyć entalpię poniższej reakcji, o tej, przy pomocy informacji właściwie, jaka jest energia w danych wiązań. Mamy tutaj tabelę. No i mamy przyjąć, że w cząsteczce NO2 są dwa wiązania NO podwójne, więc narysujmy sobie może cząsteczkę NO, a więc NO2, przepraszam. Więc wiemy, że cząsteczka NO2 składa się z jednego właśnie azotu, dlatego że nie mamy tutaj żadnej liczby, to oznacza, że jest tylko jeden azot, i z dwóch tlenów. Więc rysujemy sobie azot na środku, no nie? I teraz mamy powiedziane, że w cząsteczce NO2 są dwa wiązania NO. No i to oznacza, że musimy mieć tutaj wiązanie podwójne i od tego odchodzi O. Mamy dwa takie wiązania, czyli w drugą stronę tak samo. Ok, mamy w tym momencie narysowaną cząsteczkę. Narysujmy sobie też cząsteczkę H2. A więc H2 jest to wodór cząsteczkowy. Tak występuje on w przyrodzie, w takiej formie. I wodór cząsteczkowy, jako że wodór ma jeden elektron walencyjny, czyli że gdyby się sobie narysowali tutaj jego jądro, to by był tutaj był plus i dookoła tego jeden elektron. Może wytworzyć tylko jedno wiązanie. W takim razie to oznacza, że będzie tylko jedno wiązanie, tak? Będzie H, H. I to jest to wiązanie pojedyncze. Dalej, potrzebujemy energię, potrzebujemy wiedzieć, jak wygląda cząsteczka N2. Cząsteczka N2 jest to specyficzna cząsteczka, dlatego że azot ma 5 elektronów walencyjnych, czyli 5 elektronów na ostatniej powłoce może wytwarzać 5 wiązań. I ta cząsteczka jest dość, dość trudną do rozerwania cząsteczką. Wygląda ona w ten sposób. Trzy wiązania. Dwie łączą się tak. No okej.
To jest po prostu do zapamiętania. Jakby kogoś to ciekawiło, to jeszcze tutaj są wolne pary elektronowe, ale przy każdym azocie jest wolna para elektronowa. Ale to nie musicie chyba tego wiedzieć. Więc zostaje nam jeszcze H2O. H2O chyba każdy zna, czyli posiadamy tlen i posiadamy jedno wiązanie, jak już mówiłem, wodór jeden elektron walencyjny, przez co może wytworzyć tylko jedno wiązanie. I wytwarzamy jedno wiązanie, czyli to będzie do wodoru, do wodoru. No i okej, mamy tak, mamy te cząsteczki. No i teraz, żeby obliczyć te zadanie, sprawdzamy sobie tutaj w tablicy, czyli w tym przypadku na przykład sprawdzamy te wiązania, podzielimy sobie te cząsteczki na sensie wiązania, czyli to będzie jedno wiązanie, to będzie drugie wiązanie, to będzie jedno wiązanie, to będzie jedno wiązanie, to będzie jedno, to będzie jedno w pewnym sensie. I teraz mając tą wiedzę, sprawdzamy sobie energię tych wiązań z tabeli, czyli mamy na przykład wiązanie podwójne z NO, czyli z tlenem, gdzie wiązanie podwójne z tlenem, czyli widzimy, że to jest 631 kJ. Okay. Widzimy, że tych wiązań jest dwa, dlatego że raz, dwa, jak sobie zaznaczyliśmy, czyli mnożymy sobie razy dwa od razu, można. Czyli to będzie w takim razie 631 razy 2, to się równa 1262 kJ. Taka jest energia tych wiązań w jednej cząsteczce, w jednym molu. Teraz sprawdzamy sobie wiązanie H, czyli T. Tutaj mamy. I to jest 436 kJ. Nie musimy sobie mnożyć na razie, dlatego że jak widać zaznaczyliśmy sobie, że jest tylko tak. I teraz mamy azotu potrójne, czyli tutaj. Jak widzimy 947, jak mówiłem, jest dość silne. Dużo energii trzeba, żeby je zerwać. No i teraz mamy tutaj raz, dwa, dwa w pewnym sensie wiązania właśnie pomiędzy tlenem a wodorem. Jest to tutaj, w tej tabeli. No więc to znowu robimy 465, liczymy, czyli jest właśnie, mamy 1, 2, czyli mnożymy razy 2 i wychodzi nam, to będzie, o sekundę, źle wpisałem, 465 razy 2 to 930.
No jesteśmy prawie na finiszu, że tak bym powiedział, bo zostało nam tylko sprawdzić, ile jest moli w reakcji danej cząsteczek, tak? Czyli na przykład NO2, patrzymy się na tą reakcję i widzimy, że są 2 mole NO2, źle zaznaczyłem, 2 mole NO2 i 4 mole H2, czyli zapiszę może pod tym 2 mole, 4 mole. Tutaj, jako że nie mamy niczego przed tym, to oznacza, że to będzie 1 mol tego N2. Jak widać, nie mamy też, mamy 4 wody, czyli mamy 4 mole, tak? Uznajemy sobie. I teraz co nam zostaje? Zostaje nam teraz po prostu pomnożyć te wartości, które dostaliśmy tutaj, czyli o właśnie te, pomnożyć razy ilość moli w reakcji. No to mnożymy sobie, czyli mamy NO2, mamy tutaj dwójkę, jak sobie zrobiliśmy, czyli mnożymy te 1262 razy jeszcze 2 i to będzie nam wychodzić, sekunda, 2524, ok, kilojuli. Później mamy, jak zapisaliśmy, tu jest napisane 436. Mamy 4 cząsteczkowe wodory, czyli mnożymy sobie te 436 razy ilość moli, jaką mamy w reakcji, to się równa, to jest 4. I mnożymy sobie 436 razy 4, to nam wychodzi 1744 kJ. Ważne, żeby zapisać jednostkę też. <laughs> Jak widzimy, jest 1, czyli tak możemy sobie pomnożyć, nie jest to konieczne, jeżeli ktoś nie potrzebuje. Mnożymy sobie i wychodzi nam <laughs> tyle samo. No i mamy jeszcze 4 cząsteczki H2O, czyli zrobimy sobie znowu 930 kJ razy ilość moli i to będzie 930 razy 4, to się równa 3720. 720 kJ. Ok. Możemy przejść dalej z zadaniem, bo kiedy mamy już to, zostaje nam tak naprawdę powiedzenie jakby sobie, jak w wcześniejszym zadaniu, gdzie są produkty, gdzie są substraty w tej reakcji. A więc zapiszmy sobie znowu równanie tej reakcji.
To było 2 NO2 dodać 4 H2. To było 4 H2O. Okej. Więc no tak nam właśnie przebiega reakcja. No i jak już wcześniej mówiłem, tłumaczyłem, która strona to są produkty, które to są substraty, to widzimy, że ta strona to są substraty, ta strona to są produkty. Piszę skrótami. I musimy teraz, mamy taki wzór na delta H, czyli na tą entalpię, którą pierwotnie mamy obliczyć. Delta H0 to się nazywa. I wzór ten to jest <laughs> to W, S. Tak, i wzór wygląda okropnie, strasznie i można się niego bać, ale tak naprawdę co musimy wiedzieć o tym wzorze? Musimy wiedzieć o tym wzorze, że to jest suma i te dwie to są sumy. No i suma N. N to są w chemii mole, suma moli, tak, czyli N to jest mole. To jest suma. Delta, no to już po prostu delta HO to będzie suma energii tego, co obliczyliśmy wcześniej. A więc S to jest substraty jeszcze. Substraty, P to są produkty. Więc teraz teraz po prostu pokażmy sobie ten wzór tak naprawdę, jak on będzie wyglądać. Jak on będzie wyglądać w formie nieprzerażającej. To będzie wyglądać właściwie tak. Więc delta H0 będzie się równać nam sumę substratów. Więc jak wcześniej sobie powiedzieliśmy, to są substraty, czyli to, co wyliczyliśmy tutaj, sumujemy po prostu, nie? Czyli tam te 2, 5, 2, 4 dodać 1, 7, 4, 4. Sumujemy sobie i tam nam wychodzą substraty, no nie? I teraz musimy sobie sumować produkty, czyli to będzie 9, właśnie 9, 4, 7 dodać 3, 7, 2, 0. Tak, zamykamy sobie nawias. Więc to będzie wyglądać właściwie tak. I to, jak już mówiłem, to się wzięło. To się wzięło dlatego, że to są... O, sekundę. To się wzięło, to są substraty.
A to się wzięło dlatego, że to są produkty. No i wzięliśmy to z tego, co tu wcześniej obliczyliśmy po prostu sobie. Gdy delta H to będzie wynosić już tam. I tutaj jest 4, 6, 6, 7. Tak, i to wychodzi minus 399. I to jest chyba, to jest koniec tego zadania właściwie. Tak. A jeszcze oczywiście <laughs> kilojouli. No i warto sobie powiedzieć, że warto sobie jeszcze powiedzieć o tym zadaniu to, że kiedy nam wyjdzie ujemny wynik, to nie jest, że to jest źle obliczony wynik. To oznacza, że ta reakcja, którą tutaj wcześniej sobie zapisywaliśmy, o ta, ona jest po prostu egzoenergetyczna, tak to się mówi, czyli jest egzo, co oznacza, że wydziela się energia do otoczenia. Tak. Jeszcze tutaj taki podgląd na całość może. Proszę.